Bullseye.
Siemanko, z tej strony Polski Polak i dzisiaj jestem z El Hubertem. Tylko gdzie ty jesteś?
Ty.
O, jesteś, dobra, chodź. Jesteśmy na Hide and Seek, czyli na minigrze polegającej na chowaniu się jako bloki. Jest jeden szukający na kilkudziesięciu chowających się i on musi po prostu ich jakby zabijać. I oni wtedy są szukającymi i tak trzeba się szukać. Taki chowany, tylko że dochodzą szukająci, ci szukający.
Dobra, zaczynamy.
O, już wbiliśmy. Ja czym...
Czym jesteś?
<laughs> Drewnem.
Ja też jestem tym takim zwykłym logiem.
<laughs> Okej.
Logam.
Mm, tylko gdzie by się tu ukryć?
No, tutaj nigdzie nie ma miejsca.
Tylko no, gdybym mógł wchodzić jedną kratkę niżej, to bym się mógł dobrze ukryć.
Najłatwiej to jest kowadło na tej mapie. O, ja mam fajne miejsce. Na środku mapy się, na ziemi się kampię.
Ja pod wodę pójdę, lol.
No, a wiesz, że jak ciężko tam znaleźć. To jest też dobra.
Ej, ale ja na serio nie mam miejsca żadnego. Chyba że... O, tutaj się ustawię. Może mi nikt nie znajdzie.
Dobra, ja już się nie ruszam. I już biją tego, szukającego.
No. I... O, już jestem blokiem. Można się obracać, ale nie można...
Można skakać.
No można. Nie, ale nie można się ruszać. Można się obracać, skakać, a nie można się ruszać.
Ja mam fajną kampę.
Może trochę nudny wam się wyda ten tryb, ale jeśli później dostanę miecz, to mogę się klepać z szukającymi. Jeśli są nubkami, to ich będę kilał.
Idziemy.
Może się uda przetrwać.
Biją wszystkie bloki jak popadnie. I masz ten bloczek enchantowany na knockback jeden.
Tak?
Ja to niedawno zauważyłem. No, że można tym...
No nie wiedziałem, ale potem dostaniesz miecz jeszcze.
No, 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 ale też mieczyk. Ale mieczyk później, nie? O kurde, idą w moją stronę.
Do mnie na szczęście nikt jeszcze nie idzie, ale mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie.
Ja tak się wyróżniam, a nikt jeszcze się nie skapnął, że tu... O kurde, dużo ich tu jest.
Ja też się wyróżniam bardzo, tylko nikt tu nie wchodzi do tego domku. O, już możemy biec, ale ja nie biegnę, lol. Chyba że ktoś do mnie wbi-
Ja widzę już, gdzie jesteś. Mam mieczyk. Nice.
Wiesz, gdzie jestem?
Widzę. No jak mówiłeś, że wchodzi do tego domku, to tutaj taki jakiś hurricane Emily wszedł.
No tak, dokładnie.
No.
Tylko że go nie ma.
Ty jesteś na górze czy na dole?
On wyszedł, wszedł do drugiego domku na szczęście. On koło mnie. Na ścianie koło mnie siedzi. Ja wychodzę stąd i uciekam. O, tu ktoś się klepie. Dobra, to ja biegam. Ja, ja, ja logam. <laughs>
Jedz koksa i logaj. Ej, widzę cię, jesteś drewnem, nie?
No. No tak.
Przebiegłeś nade mną. O fuck, idzie ktoś we mnie. Ach, nie ogarnęła. Nie, jak coś uciekam na środek mapy.
Ja też uciekam, lol. Ło, hitnął mnie!
Sypniesz?
Sypnę jako drewno. Co?
Sypniesz. Szkoda, że ty...
O, sypnąłem.
Ale sypnął. Teraz musisz mnie znaleźć. Nie uda się. Ale podpowiedź, jesteś blis-, blisko takiego domku tam, gdzie byłeś.
Ale to jest dobre, że jak...
Ciekawe, czy mnie znajdziesz.
Hmm. A ty się ruszasz?
Nie. Szlak.
Mhm.
Szlak. Szlak. Ale fart.
To ty byłeś?
<laughs> Może.
<laughs> Ty byłeś płotkiem?
Może.
Czekaj, to trzeba popatrzeć, czy tu kogoś nie ma.
Jolo. Ktoś pisze na czacie.
Jolo.
Jolo.
Myślę, że dwie takie rundy nagramy po pięć minut, one trwają, tak?
Kurde. Jest, ale idioci. Lol, ale idioci.
To nie byłeś ty.
Może.
<laughs> No bo jak mówisz, że idioci, bo ci...
Ja nie mogę, czuję się osaczony, ile ich tu jest. A dobrze, że... Ej, ale ciebie nie ma. Jest chyba pięciu seekerów obok mnie, ale ciebie.
To muszę poszukać, gdzie oni są. To ja cię znajdę.
No teraz już trochę poszło ich. <laughs> Widzę cię, jak biegniesz. Sprint jump. Lol. No, to, to ty zabiłeś?
Ej, tu zaczęło...
Lol, lol, lol! Kurde, zabił mnie. No nie, <laughs> fuck. Ja tak...
Ej, zaczęło mi strasznie tak syczeć.
No to jak uderzysz dużo bloków, to tak masz. Ale strasznie, strasznie dużo ludzi obok mnie przeszło, ale oczywiście cztery osoby się z- zostały.
Mhm, trzeba znaleźć, bo mało czasu.
No. Najczęściej się na mostach chowają kowadła, a ludzie nie ogarniają po prostu.
Jakbym był kowadłem, to tu jest idealne miejsce na schowanie się.
Ja też mam kilka. Kowa- kowadłem jest najłatwiej, szczerze mówiąc, na tej mapie.
Kurde, no.
Ja spamuję we wszystko, jak się da. Taką ładną kampę miałem, no szkoda.
Kurde, no nie ma ich tu nigdzie.
Mogą być w tym, w wodzie. Ja, ja mam tutaj taką fajną kampę w wodzie, ale nie ma nikogo.
Czas się kończy, a nie widać tych kryjących się.
Trzy osoby. A do sto dwadzieścia sekund, tak więc niedobrze. Przegra.
Przegramy, no.
Słabo. Tylko że oni, jak zostanie dziesięć sekund, to oni muszą biegać.
Tak?
No.
No, no jak zostanie dziesięć sekund, no to przecież spokojnie mogą sobie skoczyć w kolejne miejsce i się nie ruszać.
Znaczy, no. No.
No lol, wpadłem do wody.
Dobra, dawaj.
Dobra, no to widzimy się w kolejnym, kolejnej rundzie. Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie. Tym razem na, mam nadzieję, innej mapie. Znowu z Hubertem. O, jesteś. Za tobą biegnę.
Ej, willa, fajnie. Nie grałem.
No. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Mam nadzieję, że się dźwięk nagrywa. Jak nie, to fail. Ale nie, na pewno się nagrywa. Podejrzanie mi płynnie Minecraft chodzi. Chunk Updates dwa tysiące dwieście, lol.
Ja mam tak, że ciągle mam...
Ej, ja mam nadzieję, że nie będę seekerem, lol, ale by był fail.
No, tak, taka szansa.
Tyle wygrać, muszę się napić.
Ale mi się... O kurde, jestem noteblokiem. Ja, mi Minecraft chodzi ciągle, bez zmian. sześćdziesiąt F P S-ów i sześćdziesiąt jeden. Ani mniej, ani więcej.
Ja mam max F P S, jestem drewnem, więc mam spoko nawet.
No, fajna mapka na drewno. Ja nie mogę znaleźć sobie kampy. No kurde, niedobrze. Będę biegającym blokiem.
Nie, źle, to źle się ustawiłem.
O kurde, już zaczyna odliczać. Mogę tutaj wejść? Nie mogę.
To ty jesteś? Ej.
Gdzie?
No ty jesteś takim, ty jesteś jukeboxem czy noteblockiem?
No, jukeboxem.
Ja, jesteś takim jakby rogu?
No, stoję w takim rogu.
No jestem koło ciebie, stoi koło ciebie drewno?
No, po lewej.
No to jestem ja.
Lol.
Patrzcie, to jest Hubert.
Stanę na tobie, stanie, stanę na tobie. Już jesteś solidnym blokiem?
Nie da się. Y, tak.
Kurde.
Ej, jakbyś stanął na mnie, to by było z-, zarąbiste.
Stoję, ej, zrzuca mnie. No kurde.
Było zarąbiste. To stań koło mnie.
Stoję, stoję na tobie, ech.
To stój.
Czekaj, nie ruszam się.
Się... A, rzuca, ale gdyby cię nie rzucało, to by było epickie.
Halo? Coś laga złapałem. Mam nadzieję, że mnie nie wyrzuci.
Ja pierniczę.
O, laga miałem.
Skikowało mnie. Świetnie.
<laughs> Za co cię kiknęło?
Zalatanie.
Aha, dobra, to dokończę tą rundę i jeszcze... Nie wiem, czy jeszcze jedną będziemy nagrywać.
Jaki fail.
Czekaj, killnę tego Seekera. Jestem ninją.
Sfraguj go. Ja, ja idę na parkour. Mi się nudzi. Le parkour. Jak Maciek. Wszystkie prawa zastrzeżone. Nagrywasz to?
Jest!
Zabiłeś Seekera?
Tak, tylko mam mało H P. To się regeneruje H P? Regeneruje się.
Może. Ja sobie parkurzę. No lol, jaki parkour, nie ogarniam.
Niech mi się H P zregeneruje. To jest na hardzie, chłopie. W każdym razie Seekera killnąłem. O lol, on tu goni kogoś.
Mieczykiem.
Majko Boska. Co? Mało, mało hapsa, mało hapsa.
Majko.
LOL, oni... Jestem koło bazy Seekerów, chłopie. Yo! Schitał mnie jakiś. Sypę, sypę, sypę.
Sypę. Ja idę na hide and seek.
Hide and seek. Zabili mnie.
Sypłeś, nie?
No.
Słabo. Na co idziemy?
Nie, myślę, że to już będzie ostatnia runda. Nie będę robił odcinków dłuższych niż na przykład dwanaście minut. Okej, jestem Seekerem.
Dobra, ja chyba kończę.
Czemu kończysz?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem. Tą rundę też wrzucasz?
Tak. Czemu nie?
Czemu nie?
<laughs> Czemu nie? A czemu tak? A czemu?
Może chodź na Spliga jedną rundkę.
No możemy zagrać. Nie miał piętnaście minut, ale...
Chyba bekowe.
Jajuszka.
Albo na paintball.
Nie, na Spliga.
One in the chamber.
Kiedy indziej. No, może... Możemy nagrać, ale kiedy indziej.
No teraz na Spligę. Paintball zamknięty.
Nie będę... No, nie jest otwarty. No, no nie będę wrzucał odcinków po pół godziny. Jak już to po max piętnaście minut. Nie to, że mam limit, ale no... Bo limit można łatwo zdeaktywować, weryfikując konto. Mam zweryfikowane, lol.
Jesteś?
No.
Mm, kurde no. Fajnie, bo mi Minecraft cały czas płynnie działa i mi ta myszka nie przerywa. Mm, nie ma tu nikogo. Czas się kończy. Jeden hiders jest, chłopie. Jeden hider.
No, szkoda, że, szkoda, że mnie kiknęło. Ej, mało ludzi na tym spligu gra trochę.
Łatwiej będzie wbić. Bo najlepsze jest hide and seek. I one in the chamber. Jest spoczko. Można się poklepać. No nie, czternaście sekund i jeden hider. dziesięć sekund. Przegrałem to. Mm, szkoda.
Ile masz tokenów?
Ja?
No.
Mało.
Ile? Mów.
trzydzieści pięć. Like a bus.
Ja mam trzysta pięćdziesiąt.
Dobra, widzimy się. Widzimy się w kolejnej rundzie, tym razem z Spligu. Siemano, już na Spligu. Po dwudziestu chyba minutach czekania, aż wbijemy obydwaj. Mów trochę głośniej.
No palec nie boli od spamowania.
<laughs> No, za chwilę rozpoczyna się runda. Za trzydzieści kilka sekund. I to będzie ostatnia runda z tego filmu. Zmontuję pięknie trzy gry. No, będzie git. Okej. Miejmy nadzieję, że wygramy, nie?
Hehe.
Hehe.
Miejmy nadzieję, że ja wygram.
Tak.
Dobra, na nagraniu to ci dam wygrać.
Trzymamy kciuki. <laughs> To jest, to jest takie marketingowe, nie? Trzymamy kciuki, ale nie trzymajcie kciuków w dół.
Dobra, jestem. Mm, ja już sobie biegam. I czemu ja zszedłem niżej? Brawo.
Nie schodź, nic się nie opyla, lol.
Ja spamuję w ten. To łatwiej jest tak. Lol. Zaspamowałem kolesia. Zrzuć.
Ło, myszka mi zaczęła... No naprawdę myszka mi teraz zaczęła ścinać.
<laughs> Lol.
Bo jakiś samolot leci mi za oknem. O, Hubert, to ja, to ja, to ja! Nie strzelaj we mnie!
Dobra, ej, to kurde, spadłem.
<laughs> O lol, też spadłem na najniższy poziom.
No, ja zrzuciłem już dwie osoby.
No nie. Włączyło mi się, że zasilanie wyłączy się za pięć minut. Naprawdę, tak na środku ekranu wyrąbało. To się nie nagra, ale...
No ja, nie, ja nie niszczę bloków, ja biegam i uciekam tylko.
A myślę, że ty z mapy już wyleciałeś. Parkour skill, skill better. O, jakiś, jakiś Adam spadł. Chyba. O ile dobrze widziałem.
Ja się trzymam.
Jeszcze dziesięć osób zostało. Spliger. Ty jesteś?
Tak, ale mi się myszka buguje!
Widzę cię.
Spadłbym prawie.
Biegnę za tobą.
Myszka mi się chłopie buguje, lol.
Ja, ja biegam, ja nie zrzucam nikogo.
No to jest dobra gra, no bo...
Zos- obyśmy zostali razem.
To czekaj, tutaj będzie trzeba ogarnąć.
Ty.
Jeszcze jakiś go... Dwóch gości poza nami zostało.
No, no, no.
O, jakiś gościu spadł, to jeszcze trzy... Zos...
O, nie, spadłem.
O, fail.
Szlak.
Szkoda. Może to wygram.
Jestem spektatorem, będę cię od tego oglądał.
No ale patrz, to mogę sobie stać i nawal. Ej, tam jeszcze na górze jakiś cwaniak jest.
Tak? Tego zrzuć. Stoję tuż przed tobą.
Yo! Jaki ninja. Skill better.
Dawaj, jeszcze trzy osoby zostały.
O, dwie tylko. Tak? Yo, spadłbym.
Masz tablicę.
Będziecie mieli I P.
Dziewczyna cię goni.
No wiem. <laughs> Będziecie mieli I P tego serwera w opisie. dziewięć tysięcy.
Fanki się za tobą uganiają.
Tak. Nie, są trzy osoby, tam jeszcze na górze jest jakiś frajer. Mam nadzieję, że to nie jest Polak i nie ogląda mojego filmu, lol. <laughs> Okej.
Ale dobrze ma. Wystarczy, żeby siedział na shifcie, to by wygrał.
No tak, no bo on, ja nie ogarnię.
Ej, zajął się, zajął się tą dziewczyną, to teraz masz, masz szansę. Zrzucaj tego, tego wyżej.
Nie, nie zrzucę go, chłopie, ja tu muszę pilnować, żeby ta dziewczyna mnie nie załatwiła.
Uważaj, strzela do ciebie.
Spadł?
Mm, nie.
Cwaniak.
Spadł. Uważaj, biegnie do ciebie.
Dobra. Parkour the best. Dobra, to nie widzę na razie nikogo.
Gdzie ta dziewczyna? A, jest tam.
Kurde, ciężko, no ciężko to jest wygrać. Ale...
Dobrze.
Yo! Niszczyła mi pod nogami.
Dawaj, parkour, parkour! Jak spadniesz, to lecę z tobą. Sypniemy razem. Gonię, goni cię koleś. Odwróć się i zaspamuj go. Strzela.
Wiem, prawie mi pod nogi strzelił. To wszystko się na...
Odwróć się i zaspamuj w niego. Jest, zrzuciłeś go, brawo.
Tak?
Jeszcze tą dziewczynę zrzuci, wygrasz.
G G. <laughs> Tylko no ja tu najpierw muszę sobie wypracować jakąś dobrą pozycję, bo jak na razie to ona jest na wygranej. Gdzie ona jest? Nie goni mnie. Gdzie ona jest?
Biegnie tutaj.
Ona jest dobra! Może nawet nie w parkurze, ale ona dobrze rzu- rzuca tymi jajuszkami.
Ale dobrą... <laughs> Lol. Dobrą ci taktykę podpowiedziałem.
Mhm, dziękuję.
Mm, nie ma za co.
Jesteś moim dłużnikiem.
Ej, tu na serio już prawie nie ma gdzie skakać. No dużo jest bloków, ale nie ma gdzie skakać, bo są ciągle dziury. Jest! G G!
A.
G G everybody! Będzie wielkie G G tutaj na ekranie. Yo, spadłem! <laughs>
<laughs>
Spadłem! Ale wygrałem.
Dawaj, czwórka.
Nie, ej, nie wygrałem! Aha, nie, wygrałem.
O, ja jestem na czwórce.
Dobra. No to słuchajcie, chodź wyjdź tam z czwórki i się pożegnamy.
I tak cię nie widzę, tak więc to nie ma sensu.
No, w każdym razie był ze mną dzisiaj L Hubert L. I graliśmy sobie na serwerze Hive E U, czy M C? Jak?
Hive, em, nie wiem. To jest hive m c kropka e u, nie?
No. Chyba.
Chyba.
Dobra, no to w każdym razie żegnamy was i miejmy nadzieję, że spotkamy się w kolejnych filmikach tego typu.
To cześć.
Pa, pa!